Siema, witajcie z tej strony Michalgames1, a tutaj będzie opening card Pokemon. To jest nasza pierwsza paczka. No właśnie, pierwsza. No i właśnie to jest nasza paczka. Zobaczmy, co jest w środku. Jakieś fajne karty. M Ash Greninja EX, Mega Ash Greninja, Mega Gengar EX, Shadow Mewtwo V Max, Mega Shadow Lugia EX, Slaking GX, Magikarp GX, Gigant Charizard GX, Evil Mewtwo, Charizard V Max, Mega Lucario EX. To była pierwsza paczka. Teraz będzie o taka o metalowa puszka, paczka, jak to woli, za 15 zł. No i właśnie to jest nasza paczka. Otwieramy. Od samego końca. Oj, wywaliłem to. Jeszcze tam jest jakaś karta złota. Onix jakiś. Albo coś takiego. No dobra. A więc Chinchou V Max, Mimikyu V Max, Hisuian Typion V Max, Bonsong, Energy Ogniste, Miss Fortune Sister, Mavi, Energia Psychiczna, ta cienista, Fatina, Energia Trawiasta, Dapilion, Sniffy, Pidgeot, Driving, Raytheon, Bandlates, Lampent, Glister, Sniffy, Pidgeot, Glaving, Rhyhorn, Bad Race, Ramper, Racing, Machong, Magana, Nuzleaf, Glaciański, Pliskier V, Hisujański, Hisujanska, Goodra V Star, Blitz, Snorlax, Eelektross, Enamus, Pikachu, Eternatus, Adventure Dictionary, Ridinan Stelix. I to właśnie była cała nasza paczka. No i to jest oto następna nasza paczka, też za 15 zł. Też taka sama, wszystko takie same. I co? Otwieramy. No i to jest nasza paczka. A w środku będą... O, jeszcze coś tam zostało.
Nie lubię tego. Dobra. Glaciansi Slowpoke V Max, Energia i to jeszcze jakaś złota. Shadow Rider Cyder V Max, Magwi, Energia, Landus, Rosja, Energia, druga taka sama energia, Lost City, Eternatus V Max, Sansus, Tumble, Energia Trawiasta, Drapion, Sniffy, Pidgeot, Drewlong, Rhydon, Bancy, Lampent, Gleister, Machhawk, Magenta, Nafs, Glacian Priestess V, Hisuian Golda V-Star, Brańca, Snorlax, Electrorus, Enamus, Pikachu, Eternatus, Adventure Dictionary, Radiant Steel, Giratina, Hisuian Goodra V, Bronzong, Hisuian Zozorak, Jynx, Gracjański Stunfisk. I oto nasze wszystkie karty z tej oto paczki. Dobra. I to jest paczka Astral Radicane. Otworzę już nawet bez ucinania. Nawet w dobrym stanie chcę ją zachować, a więc no. Ninetales, Toxicry V Max, Dubwool V, Lapras V Max, Vezunar Isnivi, Mewtwo V Max, Marmar V Max, Pinitr, Marmał V. I to, moi drodzy, była właśnie ta nasza paczka z Astral Radicals. No i jak widzicie, to jest nasza paczka kolejna z Silver Tempest Super Max. Otwieramy. Uff. Dobra. Zaczynamy tym razem może od końca. Komala. Rotom. Je sobie damy o tutaj już. I tutaj sobie Mantesok V Star złoty, Energia złota, Origin V Dialgia V Star, Prynolar, Roswarium, Giratina, Hisuian Golda, Energia, Hisuiański Zoroark, Panic Mask, Energia, Darkrai V-Star, Sidor, Bobark, Metango, Hisuian Sidro, Flygon 2, Pikachu V Max, Bofan, Bouffalant, Energia, Cramorant, Robieti, Chlores S Experiment, Energia, Poliwish, Migent Guide, Polyboet, Banti, Pikachu, mega fajny. Electric, Tynabing, Radiant Revoid, Machop, Delphox, Comfey, Tornquist, Enormous, Poliwrath, Strong VMAX. I to była nasza cała paczka. Jeszcze były Rotom i Komala. Dodam.